Laleczka, która siedzi naprzeciwko mnie. Od mojej strony jest kartka niebieska, od drugiej strony jest czerwona. Dziecko do szóstego roku życia ma tendencję, żeby powiedzieć, że laleczka, która siedzi tutaj, przed nim jest ta czerwona strona, a ja siedzę tu niebieską, mówi, że laleczka widzi, niebie- że kartka jest niebieska.
Ma tendencję.
Mu pokazujesz, drugiej jest czerwona, z tej jest niebieska, popatrz. Co widzi laleczka? Na niebieską karteczkę.
Mhm.
Dlatego, że dzieci trzymają się tej pozycji egocentrycznej i dopiero w wyniku wychowania uczą się wchodzić w drugą pozycję i patrzeć na świat, uwzględniać to, że, że inne dzieci na przykład boli to, że ja biję tam swoją młodszą siostrę klockiem.
Mhm.
Mnie nie boli, więc ją też nie boli zapewne. To jest dla dziecka pewna magia i tego się musimy nauczyć. A więc uczenie się drugiej pozycji jest wzmacnianie swoich strategii społecznych również.
I y, są aspekty nas, dlatego też to, to ćwiczenie robiliśmy i będziemy robić, zachęcamy do tego, żeby je wykonywać, które w jakimś sensie jeszcze, może to dziwnie zabrzmi, nie mają siedmiu lat w nas. Bez względu na to, ile my mamy lat, są takie aspekty nas, które mają pięć lat na przykład, albo sześć lat i są bardzo egocentryczne. Pomyśl o pewnych obszarach w swoim życiu, gdzie doświadczasz takiego, nie wiem jak to powiedzieć, że moje tutaj broń, będę tego bronić, albo gdzie się usztywniasz na przykład. Gdzie, gdzie masz takie poczucie, że musisz strasznie, tak,
Gdzie myślisz w sposób bardzo egocentryczny i nie chcesz zrozumieć drugiej pozycji. Nie chcesz wyjść i patrzeć na siebie w tych sytuacjach, w tych momentach oczami drugiej osoby. Wprost przeciwnie, cały twój mechanizm obronny jest taki, żeby się zamknąć w pierwszej pozycji i nie dopuszczać tego, co inni mówią.
zatkać uszy, dzieci tak czasami robią, nie? Co inni mówią. To wiecie, czasami ym, warto być świadomym te, takich aspektów naszego życia, dlatego że y, y, my się przyzwyczajamy do tych naszych reakcji. Wydaje nam się, że tacy po prostu jesteśmy. No my tak, tak mamy, że no to będziemy tutaj walczyć do upadłego, tego nie chcemy słyszeć, o tym nie chcemy rozmawiać i tak jest po prostu. Być może warto zacząć rewidować ten sposób myślenia, czy aby na pewno my musimy pozostać w tych aspektach niezmienialni. Bo może się okazać, że właśnie w tych obszarach, gdzie czujemy właśnie złość albo czuje, wzbudzają się te nasze, jak to nazywamy, strategie przetrwaniowe, czyli walczymy o coś do upadłego, albo się obrażamy i wychodzimy, albo udajemy, że nas tam nie ma, że może to są właśnie te obszary, w których możemy najwięcej dla siebie zrobić. Możemy naprawdę dzięki rozwojowi w tych obszarach po prostu wzrosnąć. Mogą nam skrzydła wzrosnąć.
Co to znaczy? To znaczy po prostu, że jeżeli doświadczasz takiego mechanizmu obronnego, że nie słyszysz, nie chcesz o tym rozmawiać, nie chcesz o tym mówić, nie chcesz o tym nawet myśleć, tylko mocno się trzymasz swojej pierwszej pozycji, boisz się, że jakbyś poznał drugą pozycję, to coś byś stracił, to jest zachowanie, które trzeba ucywilizować.
Albo walczysz.
I teraz jak poznasz drugą pozycję, to najważniejsza rzecz, wcale nie musisz zmieniać swojego zdania.
<laughs>
Możesz dalej utrzymywać swoje, ale będziesz odrobinę mądrzejszy, a na pewno twoje emocje będą odrobinę dojrzalsze. Teraz tą samą sprawę, tą samą strategię często stosujemy ku zdumieniu wobec samego siebie.
Bardzo często.
Dlaczego? Dlatego, że gdzie jest ja? Moja głowa, moje plany życiowe, moje ambicje, to jest ja i tutaj trzymam się w pierwszej pozycji, a moje ciało to jest ono.
Moje ambicje to on albo ona.
To. I teraz ono coś mówi, ono czegoś chce, ono wysyła jakieś sygnały, ale ja tego nie słucham.
Ale kto by kogo dbał?
I wtedy trzymam pierwszą pozycję swoich, swoich ambicji, swoich e, jakichś, e, um, swojego myślenia, e, powiedzmy o swoich celach życiowych, o tym, kim ja jestem, pewnego ego, trzymamy tutaj pierwszą pozycję, a na przykład to, co mawia się w psychologii, wy, wypieramy sygnały z ciała, ale wierzcie mi, jeśli je wyprzemy i będziemy wystarczająco skuteczni, one się nasilą.
W postaci na przykład stanów lękowych, jakichś takich fobii, wysypki, tak,
W postaci wysypki, w postaci niestrawności, braku snu, zaparcia.
zaparcia.
Ciało ma bardzo wiele sposobów, aby udowodnić, kto tu rządzi. Kiedyś, nie wiem, czy nie opowiadałem taką historyjkę, jak się narządy kłóciły, który jest najważniejszy. No to pamiętacie, kto wygrał, tak? Dupa odpuść. <laughs> Tak? Więc to samo dotyczy nasz umysł, z którym się często identyfikujemy, nasze ego, tak bardzo nas hipnotyzuje, bo zawsze o nim mówimy, że to jest pewien polityk, który prowadzi zawsze kampanię wyborczą i zbiera głosy tutaj w środku, że my się identyfikujemy z tymi świadomymi naszymi jakimiś celami i wartościami, a mamy tendencję wypierać rzeczy, które na przykład są związane z ciałem.
Głosuj na mnie, głosy zobacz, jak jestem śliczny. Mhm.
Ale wcale nie tylko, dlatego że jeżeli spojrzymy jeszcze głębiej, to okaże się, że e, jakaś część chce iść odpoczywać i to wcale nie jest ciało, a jakaś część mówi, musisz pracować.
Pytanie, z którą się zidentyfikujesz, czy będziesz trzymał tylko jedną pozycję. Jakaś część mówi, musi, musisz być bezpieczny, pracuj w tym miejscu, gdzie pracujesz, może to ci się nie podoba, nie odnosisz satysfakcji, ale ci płacą regularnie. A druga, zostań tu, trzymaj się, rób to dalej.
Zostań tu, trzymaj się tego.
A druga część mówi, e, no co ty, no stać cię na więcej, może mógłbyś sobie znaleźć lepsze miejsce albo zrobić jakiś plan życiowy. Pytanie znowu, czy następuje komunikacja między tymi dwoma częściami, czy jest znowu trzymanie się tylko i wyłącznie pierwszej pozycji. I w tym aspekcie, pamiętacie, na których zajęciach robiliśmy conflict reframing, czyli w jedną rączkę jeden aspekt, w drugą rączkę drugi aspekt i komunikacja między tymi aspektami.
Pamiętacie to? Bo znowu to, do czego w tej chwili nawiązujemy, to już do waszych dość bogatych doświadczeń z, z, z zajęć, że y, mówimy o pierwszej y, os- osobie, o drugiej osobie, ale tak naprawdę chodzi nam o to, z czym albo z kim w sobie się identyfikujesz, z jaką częścią siebie.
Kim jest ja?
Poczekaj, bo jeszcze momencik.
Mhm. A, przepraszam,
Twoje ja się poniosło cię.
poniosłem.
Z którą, z jaką częścią siebie się identyfikujesz? E, czy właśnie z tą, która, nie wiem, ciągle się czymś zamartwia, martwi się, jak to będzie w przyszłości, a czy my, nie wiem, będziemy mieć wystarczająco dużo, nie wiem, pieniędzy, a czy, albo czy moje dziecko zda maturę, albo czy coś takiego. Czy identyfikujesz się z taką częścią, która mówi, a rzuć to wszystko, jedź w góry, wejdź na Himalaje, czy gdzieś tam, prawda? E, ja powiedziałabym, myślę, że Marek się ze mną zgodzi, że i to jesteś ty, i to jesteś części, i to jesteś ty.
Zgadzam się.
I teraz, jeżeli pójdziemy dalej za tą pierwszą, drugą pozycją, mówiliśmy, że przyjmujesz pierwszą pozycję, wchodzisz w pozycję tej drugiej osoby i twoja mapa się poszerza. To, co będziemy teraz robić na tych zajęciach, to będziemy poszerzać twoją mapę do takiej wielkości, o której być może nawet nigdy nie podejrzewałeś, albo nie podejrzewałeś, że ona, ta mapa może być. I nie będziemy tak naprawdę szukać daleko. Będziemy szukać w tobie, ponieważ to w tobie są te wszystkie drugie osoby. I wierz mi, że jest ich bardzo, bardzo wiele, tych części siebie, które po prostu starasz się nie zauważać, albo z którymi się kłócisz, albo których się próbujesz odciąć, których się wstydzisz, z którymi nie rozmawiałeś przez długie lata.
Które, których się wstydzisz.
Więc to, co będziemy robić, to będziemy próbować zintegrować.
I są też takie części, które są twoimi pupilkami.
Tak jest.
Niech zgadnę, ponieważ jestem Polakiem i znam nasz charakter narodowy.
Ulubieńca.
I o czym myślisz rano?
Jak, jak się budzisz, tylko oczy ci, a nawet jeszcze nie otwierasz oczu.
<laughs> Wstaje. Jaka część wtedy przylatuje do twojej świadomości i, i robi entertainment?
No. Co się pojawia?
Czy to ta część, która mówi: Jezu, jestem wdzięczny za to, że mam taki piękny dom.
Ale co? Albo że mam takie wygodne łóżeczko, albo że się wyspałem.
Jak do... Jestem wdzięczny za to, że mogę je zjeść. Jestem wdzięczny za to, że oddycham. Jestem wdzięczny za to, że mam dwie ręce.
To jest ta część?
Jestem wdzięczny za to, że jest pokój na ziemi. Czy to jest ta część?
Nie. Nie. Jaka część się pojawia?
Narzekanie. Że przychodzi ta część i ty jej dajesz posłuch.
Narzekanie.
Ty jesteś królem i masz takie, i teraz wołasz, masz doradcę, który mówi: powiem ci, z czego możesz być szczęśliwy i zadowolony.
Tak. Który właśnie...
Nie, nie, ty jesteś głupi. To mnie nie rozwinie. Chodź ty, który mi powiesz, co zrobiłem źle wczoraj na tym przyjęciu.
To ty. Tak.
<laughs> Albo co dzisiaj mam złego jeszcze przed sobą do zrobienia.
Jakie... Prawda? Albo...
Tam, ty jesteś ważnym doradcą.
A, albo przypomnij mi, co, co, co mnie jakiegoś strasznego w najbliższym czasie może spotkać. <laughs>
Wiecie, ja opowiadam wam wiele bajek. W bajkach są pewne proste schematy zawarte, w których się skupia doświadczenie wielu pokoleń. Jest wiele bajek o, tak, o, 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 o królu, któremu małemu chłopcu, któremu czytano tam straszne bajki. Pamiętacie? Ta jest taka, w różnych odmianach zresztą, że mia, z jakichś tam celów ktoś mu czytał jakiś tam, e, ktoś czytał mu straszne bajki i to dziecko było bardzo, e, było bardzo depresyjne, bardzo było przestraszone. I cała bajka polega na tym, że on kiedyś przegonił wreszcie tego do, złego doradcę, który mu te złe bajki czytał i znalazł kogoś, znalazł, kto mu czytał wesołe bajki, mówiąc już w cudzysłowie. Pytanie jest, kiedy ty to zrobisz? Pytanie jest takie, na, na co spędzasz swoje życie? Co ćwiczysz? Ćwiczysz zamartwianie się?
Czemu?
Czy ćwiczysz cieszenie się życiem?
Czy ćwicz, komu dajesz niejako ucha w swoim wewnętrznym świecie? Bo to jest też tam jest bardzo wiele osób, które w jakimś sensie, osób uosabiających aspekty ciebie. Yy, czy dajesz posłuch tym, którzy cię straszą? Czy być może zdecydujesz się zacząć spędzać więcej czasu z takimi osobami, które cię wspierają, które wspierają, nie wiem, twój, twoją dobrą energię, twoje biofotony, żeby świeciły. Pytanie jest bardzo istotne. W co się chcesz zaangażować?
Mówimy o tym z tego względu, że zawsze są niebezpieczeństwa, ryzyka i można umrzeć.
Świat naprawdę jest pełen, świat jest pełen niespodzianek.
To wam gwarantuję. Są na tym świecie źli ludzie, którzy może nawet mają złe intencje wobec was i was nie lubią.
No i jest oczywiście świńska grypa.
Jest świńska grypa, jest ptasia grypa, jest, e, nie będę wymawiał, krowie łajno.
Kleszcze są. Ptasia grypa, tak? Kro, krowie, psi, choroba
Które można wdepnąć.
Więc były kleszcze swego czasu, wiecie,
Są kleszcze, więc są niebezpieczeństwa na tym świecie.
dalej są kleszcze, tak.
I to się nie zmieni. To się nie zmieni.
Tak będzie.
I są też możliwości na tym świecie. Przebogate.
Mhm.
Pytanie, o czym myślisz częściej? I to nie jest pytanie tylko związane z twoim nastrojem, ale to, co ćwiczysz, to, co trenujesz, tym stajesz się naprawdę mistrzem.
Wiele osób myśli sobie, no cóż, no wstałem lewą nogą, nie, no to tak musi być dzisiaj, taki, taki muszę być taki potłuczony, nic mi nie wychodzi, czarny kot mi drogę przeleciał, nie wiem, nie splunąłem trzy razy za lewe ramię, tam nie obróciłem się, Boże, ten cały dzień będzie po prostu do, do luftu. Są osoby, które myślą na tej zasadzie, na zasadzie, jak to się mówi, takich przesądów, przesądów, zabobonów. Pytanie, czy to jest sposób życia, który ci odpowiada, bo być może jest coś takiego, że możesz niejako wziąć w swoje ręce to, jak ty chcesz danego dnia funkcjonować, jak ty chcesz myśleć. To nie znaczy, że wszystko dokładnie, cały plan się zrealizuje, ale na pewno będziesz mieć dużo więcej szans na to, żeby mieć na koniec dnia taką, może powiedzieć, ja to był naprawdę miły dzień.
Zrób eksperyment. Przyrzeknij sobie jednego dnia. Okay. Wszystkich doradców, którzy będą mi pokazywali zagrożenia, problemy i trudności, negatywnie, nie będę słuchał.
Nastawiali mnie negatywnie na, na, w stosunku do innych i do świata.
Jeden dzień poświęcę tylko na to, żeby myśleć o możliwościach i o tym, za co jestem wdzięczny. I nagradzać siebie za to, co mi się udało. Całować się po rękach. To bardzo ważna technika. <laughs> No mordo ty moja przepustna, prawda? Jeden dzień. Macie pozostałych dni swojego życia dużo i tam się możecie za, za, złapcie różnicę.
Zadręczać.
Po prostu zrób dla siebie taki eksperyment. Nie chcę powiedzieć, że to był dzisiejszy dzień, bo pytanie, dlaczego czekać? <laughs>